Witam Was serdecznie, jestem ezoja i przychodzę z energetyką na dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego na poniedziałkowy czas. Zatem podgląd na karty. Wybierz jedną z dwóch kart. Karta numer jeden, karta numer dwa. Jeżeli potrzebujesz chwili na zastanowienie się, spauzuj teraz ten filmik i która karta do Ciebie przemawia, która Cię przyciąga, będzie tą właśnie energią aury dnia na piąt-, poniedziałkowy czas. Jeżeli wybrałeś, wybrałeś kartę numer jeden, o, dziesięć buław, przemęczenie. Uważaj, czy zbyt dużo obowiązków na siebie nie nakładasz w poniedziałkowy czas, bo tutaj chcesz może dużo, chcesz dobrze, ale możesz za bardzo obciążyć swoje możliwości. Zwróć uwagę, czy dasz radę dopełnić obowiązkom, niż na tym, co deklarujesz, bo może się okazać, że nie podołasz i trudno później będzie, bo będziesz chciał ponad miarę swoje możliwości tutaj zaistnieć, pokazać bardziej, że jednak potrafisz i możesz na tym stracić energetycznie, a po co i na co zatem? Mierz siły na zamiary. Tutaj nie nakładaj zbyt dużo obowiązków na, cie-, na siebie, bo tu może wyjść obciążenie z końcem dnia, bo za dużo na siebie nakładasz. Praca, intensywna praca, a może być jej nawet aż zanadto na ten poniedziałkowy czas. Jeżeli wybrałeś, wybrałeś kartę numer dwa, hmm. Pentakle na, taple-, na tapecie, wyczekiwanie plonów, żeby móc sięgać tego, co wypracowałeś sobie przez ten poprzedni czas, poprzednie dni. Sprawdź, czy wszystko jest dopięte. Może ci się wydawać, że już wszystko zrobiłeś, ale czy oby na pewno, czy oby na pewno wszystko zostało dopilnowane? Teraz nie pozostaje ci nic innego, tylko wyczekiwać. Masz takie odczucie, że wszystko już zostało zrobione i czekasz na efekty swojej pracy, na, na swoje plony, na, na zapłatę za to, co zostało wypracowane. Ale myślę, że powinieneś tego doglądać, nie pozostawiaj samemu sobie, żeby ktoś ci tych twoich, em, tego twojego, co wypracowałeś, nie podkradł i nie podebrał. Doglądaj i interesuj się tym do samego końca, czy aby faktycznie już wszystko zostało zrobione, żeby nie okazało się nagle, że zabrakło ci jednego setnego procenta, aby było wypłacone. No doglądaj, doglądaj i sprawdzaj, czy oby faktycznie wszystko zostało dopełnione. Wszystkiego dobrego Ci życzę, niech się spełnia i wypełnia, jak i poniedziałek, taki cały tydzień, okres przedświąteczny przed nami. Zatem nie zakładaj za dużo obowiązków na siebie, żebyś był nie za bardzo wypalony na same święta. No i tu przy poniedziałku doglądaj wszystkiego, myślisz, że wszystko już sprecyzowałeś, dopełniłeś na ostatni guzik, ale czy oby na pewno? Wszystkiego dobrego życzę Wam ezoja, a my widzimy się we wtorek o godzinie dwudziestej. Pozdrawiam!